Tłumaczenie na język polski. Powietrze w górach Hindukuszu przesiąknięte było metalicznym zapachem krwi i prochu strzelniczego. Sześciu żołnierzy Delta Force leżało w skalnej niecce pod ostrzałem, otoczonych z trzech stron przez pozycję talibów. Ja, operator radiowy, już nie żył. Dowódca mocno krwawił z rany na ramieniu. Najbliższe wsparcie z powietrza miało nadejść za dwadzieścia minut, jeśli w ogóle udałoby mu się dotrzeć do tej odizolowanej doliny między strzelistymi szczytami. Starszy sierżant Miller przycisnął plecy do zimnego kamienia i przeliczył pozostałą amunicję. Dwanaście naboi, zdecydowanie za mało. Stukot karabinów A K czterdzieści siedem roznosił się echem po dolinie, podczas gdy bojownicy talibów okrążali ich pozycję. Wpadli w pułapkę wykonaną z chirurgiczną precyzją. I teraz mieli tu umrzeć. To tyle, wymamrotał ranny kapitan. Jego twarz była popielata od utraty krwi, bez wyjścia. Wtedy to się stało. Przez dolinę huknął pojedynczy strzał, wyraźnie odmienny od ognia z A K. Jeden bojownik talibów upadł. Zanim ktokolwiek zdołał zrozumieć, co się dzieje, rozległ się drugi strzał. Znów upadł wróg, potem trzeci. Każdy strzał precyzyjnie ulokowany, każdy cel natychmiastowo zneutralizowany. W ciągu trzydziestu sekund leżało martwych ośmiu bojowników talibów. Każdy zabity pojedynczym pociskiem w głowę lub korpus, wystrzelonym z pozycji, której nikt nie potrafił zidentyfikować. Kto to do diabła? Wyszeptał Miller, skanując grzbiety gór. Nikt nie odpowiedział. Nikt nie wiedział. Pozostali bojownicy talibów wycofali się w nieładzie, krzycząc o amerykańskim duchu na spadochronie. Delta Force przeżyła ten dzień i została ewakuowana helikopterem dwie godziny później. Ich tajemniczy wybawca zniknął w górach, pozostawiając jedynie stygnące łuski w rzadkim górskim powietrzu, oddalone o ponad milę od ich pozycji. Legenda ostrzału widma. Pułkownik James Ironjack Harrison poprawił swój zniszczony kapelusz Stetson, opowiadając tę historię małej grupie w Eagles Ridge American Legion Hall w Montanie. W wieku sześćdziesięciu lat jego twarz była mapą zmarszczek i spękanej skóry, ale oczy pozostały bystre. Chłopaki z Delty nazwali swojego anioła stróża Ghost Hawkiem, podsumował Harrison, popijając powoli whisky. Nikt nigdy nie odkrył, kto to był. Oficjalne kanały zaprzeczały, że w tym sektorze operował jakikolwiek zespół snajperski. Ktokolwiek pociągnął za te spusty, uratował tego dnia sześć amerykańskich żyć strzałami, które większość uznałaby za niemożliwe. Cholernie dobra historia, Jack, powiedział Carl Fesser, właściciel lokalnego składu budowlanego i były Army Ranger. Ale trzy tysiące metrów w warunkach górskich? Nikt nie oddaje takich strzałów. Nawet najlepsi snajperzy na świecie. Na pooranej zmarszczkami twarzy Harrisona pojawił się lekki uśmiech. Też tak myślałem. Do wczoraj.
Powrót koszmarów. Kilka mil za Eagles Ridge Morgan Reeves obudziła się z kolejnego koszmaru, łapiąc powietrze. Jej ciało było napięte, pościel mokra od potu pomimo górskiego chłodu. Jej ręka automatycznie sięgnęła po nóż bojowy kabar na szafce nocnej, zanim świadomość wzięła górę. Bezpiecznie. Rancho babci w Montanie. Wymusiła na sobie uspokojenie oddechu, stosując techniki medytacyjne, których nauczyła ją doktor Wells. Cztery sekundy wdech nosem, siedem wstrzymanie, osiem sekund wydech ustami. Powtarzać, aż puls się uspokoi, aż duchy cofną się w cień. Świt wschodził nad wschodnimi górami, zalewając jej skromną sypialnię bladym złotem. Nie było sensu próbować spać dalej. Twarze umarłych były dziś zbyt blisko, zbyt natarczywe w swoich niemych żądaniach. Lepiej pracować, aż wyczerpanie zagłuszy ich głosy. W wieku trzydziestu pięciu lat ciało Morgan pozostawało w stanie gotowości bojowej, mimo trzech lat nieobecności w służbie czynnej. Szczupłe, silne, poruszające się z płynną ekonomią ruchu, wynikającą z dziesięcioleci specjalistycznego szkolenia. Jej piaskowo-brązowe włosy były praktycznie krótko ścięte, twarz bez makijażu, a orzechowe oczy czujne pomimo przerwanej drzemki. Poruszała się bezgłośnie po starym gospodarstwie, nawyk, którego nie potrafiła się pozbyć. Piętnastą lat w cieniu trwale zmieniło sposób, w jaki wchodziła w interakcję ze światem fizycznym. Nawet tutaj, w najbezpieczniejszym miejscu, Morgan poruszała się jak duch, nie pozostawiając śladu przejścia. Ruth Reeves już nie spała, poruszając się powoli po kuchni z ostrożną precyzją kobiety radzącej sobie z artretyzmem. W wieku siedemdziesięciu ośmiu lat Ruth pozostała zaciekle niezależna, odmawiając uznania ograniczeń wieku. Znowu koszmary? Zapytała Ruth, nie odwracając się, w jakiś sposób zawsze czując obecność wnuczki. Tylko te zwykłe, odpowiedziała Morgan, nalewając kawę do sfatygowanego termosu. Naprawiam dziś północną linię ogrodzenia. Widziałam wczoraj kilka złamanych słupków podczas sprawdzania terenu. Ruth skinęła głową, wiedząc, że lepiej nie naciskać. Trzy lata od powrotu Morgan, a mur między nimi wciąż istniał. Nie z powodu braku miłości, ale z powodu sekretów, których Morgan nie mogła się podzielić i bólu, do którego Ruth nie mogła dotrzeć. Weź karabin, powiedziała Ruth od niechcenia. Mendez z sąsiedniego rancza widział wczoraj w pobliżu swojego pastwiska lwa górskiego. Macmillan T A C trzydzieści trzy. Morgan skinęła głową. Macmillan T A C trzydzieści trzy nie był potrzebny na lwa górskiego, ale dawał jej uzasadniony powód, by zabrać broń, która była jej stałym towarzyszem w trzech strefach wojny.
Karabin reprezentował zarówno jej największą umiejętność, jak i najgłębsze brzemię. Godzinę później Morgan prowadziła swojego zniszczonego pick-upa wzdłuż obwodu rancza, futerał z karabinem bezpiecznie zapięty obok niej. Posiadłość była w rodzinie Reevesów od czterech pokoleń. Sanktuarium pofałdowanych traw, przytulone do gór. Było to najbliższe pokojowi miejsce, jakie Morgan znalazła od czasu jej pierwszego rozmieszczenia. Zaparkowała w pobliżu uszkodzonej linii ogrodzenia i zabrała się do pracy, wymieniając słupki i napinając drut, zatracając się w pracy fizycznej. Metodyczne zadanie zajmowało jej ręce, podczas gdy umysł pozostawał wolny, nieustannie skanując otoczenie. Wpojony nawyk z lat operowania na wrogim terytorium. Po południu, po naprawieniu ogrodzenia, Morgan zrobiła sobie przerwę, siedząc na klapie swojego pick-upa z termosem kawy. Impulsywnie otworzyła futerał z karabinem i wyjęła Macmillan T E C trzydzieści trzy ze znajomością starego przyjaciela. Broń była cudem inżynierii. Karabin powtarzalny kalibru trzysta trzydzieści osiem Lapua Magnum ze spersonalizowaną kolbą z włókna węglowego i celownikiem Leupold Mark pięć H D skalibrowanym specjalnie do ekstremalnych dystansów strzeleckich. Była to konfiguracja, którą niewielu cywilów rozpoznałoby lub zrozumiało, zdolna do precyzji, którą większość strzelców uznałaby za niemożliwą. Strzelnica Mountain Ridge. Strzelnica Mountain Ridge zajmowała długą, wąską dolinę między dwoma pasmami górskimi. Pierwotnie zbudowana w latach pięćdziesiątych jako prosta strzelnica dla lokalnych myśliwych, przez dziesięciolecia ewoluowała w wyrafinowany obiekt ze stanowiskami strzeleckimi rozciągającymi się na odległość dwa tysiące metrów. Pułkownik Harrison kupił strzelnicę dziesięć lat temu po odejściu z wojska, czyniąc z niej zarówno biznes, jak i azyl dla weteranów radzących sobie z własnymi przejściami do życia cywilnego. Jako były instruktor snajperów i oficer sił specjalnych, Harrison rozwinął szósty zmysł do wykrywania strzelców o wyjątkowym talencie. Morgan Reeves zwróciła jego uwagę, gdy po raz pierwszy pojawiła się na jego strzelnicy trzy lata temu. Coś w precyzyjnym sposobie obchodzenia się z karabinem, ekonomii jej ruchów, braku zbędnych poprawek. Jak wszyscy prawdziwi mistrzowie, sprawiała, że to, co złożone, wydawało się proste. Dziś Harrison obserwował ją z okna swojego biura, jak ustawia się na swoim zwykłym stanowisku, najdalej od klubowego, podczas gdy mała grupa strzelców zajmowała bliższe pozycje. Przyjeżdżała w każdy wtorek, bez względu na pogodę, zawsze sama, zawsze skupiona. Nigdy nie nawiązywała kontaktów z innymi stałymi bywalcami. Uwagę Harrisona przyciągnęła grupa zajmująca centralne stanowiska, sześciu mężczyzn w taktycznym sprzęcie, którzy praktycznie krzyczeli kontrakt wojskowy.
Ich przywódcą był Ethan Viper Blackwood, były Navy SEAL, który teraz prowadził operacje bezpieczeństwa dla różnych korporacji i agencji rządowych. W porządku, panowie, zawołał Blackwood. Jego głos niósł się bez trudu przez strzelnicę. To nie jest wasza osiedlowa strzelnica. To są prawdziwe dystanse do celów, które nie stoją w miejscu i nie czekają, aż zbierzecie się na odwagę. Davidson, twoja kolej. Strzały niemożliwe. Morgan całkowicie zignorowała grupę, koncentrując się na własnej rutynie. Zaczęła od strzelania na sucho, płynnie pracując zamkiem, ustanawiając prawidłowe złożenie policzka i rytm oddechu. Dopiero po dwudziestu minutach przygotowań załadowała pojedynczy nabój do komory, przygotowując się do pierwszego strzału dnia. Przez lunetę widziała cel na pięćset metrów, standardowy sylwetkę z pierścieniami punktacji. Dla niej było to tylko rozgrzewka, szansa na ponowne zapoznanie się z wrażeniem broni po tygodniach bezczynności. T A C trzysta trzydzieści ryknął, jego huk rozniósł się echem po strzelnicy. Przez lunetę Morgan obserwowała, jak pocisk uderza dokładnie w środek strefy głowy celu, dokładnie tam, gdzie zamierzała. Dwie godziny minęły, podczas gdy Morgan metodycznie pracowała nad swoją rutyną, stopniowo zwiększając dystans. Kiedy dotarła do celów na tysiąc metrów, zespół Blackwooda zebrał się, aby obserwować, tymczasowo zapominając o własnych ćwiczeniach. Nawet dla doświadczonych strzelców stała precyzja na tym dystansie była imponująca. Mogę rzucić okiem? Zapytał Blackwood, podchodząc do stanowiska Morgan z lunetą obserwacyjną. Wzruszyła ramionami, ani nie witając, ani nie odrzucając jego obecności. Blackwood obserwował jej kolejne trzy strzały. Każdy z nich uderzał w odległości kilku centymetrów od poprzedniego uderzenia, pomimo zmiennych warunków wiatrowych. Wojskowe pochodzenie? Zapytał od niechcenia, w jego tonie słychać było profesjonalną ciekawość. Coś w tym stylu, odpowiedziała Morgan wymijająco, nie odrywając wzroku od karabinu. Jaki oddział? Czy to ma znaczenie? Blackwood studiował ją przez chwilę, zauważając celową ogólnikowość, staranną kontrolę informacji. Rozpoznał oznaki kogoś z tajnym doświadczeniem, kogoś, kto operował w cieniu, gdzie przynależności i szczegóły pozostawały niewypowiedziane. Po południu zespół Blackwooda przeniósł się na dystans tysiąc dwieście metrów, próbując strzałów, które przesuwały granice ich sprzętu i umiejętności. Jeden po drugim chybiali. Ich frustracja rosła z każdą nieudaną próbą. To niemożliwe, skarżył się Davidson po swoim trzecim z rzędu chybieniu. Nikt nie trafi konsekwentnie na tym dystansie przy tym bocznym wietrze.
Blackwood studiował wiatrowskazy, zauważając zmienne porywy, które tworzyły nieprzewidywalne warunki. Po dwunastym z rzędu chybieniu Harrison podszedł do linii ognia. Na jego pooranej zmarszczkami twarzy malowało się rozbawienie. Panowie, ogłosił na tyle głośno, by usłyszał każdy na strzelnicy. Mamy sytuację, która wymaga profesjonalisty. Czy są dziś obecni jacyś prawdziwi snajperzy? Wyzwaniem zawisło w powietrzu, spotykając się z nieswoim milczeniem ze strony zespołu Blackwooda. Morgan, która przygotowywała się do odjazdu, zatrzymała się przy swoim pojeździe, przysłuchując się wymianie zdań. Z całym szacunkiem, pułkowniku, odpowiedział Blackwood. Te warunki są niemal niemożliwe. Zmienne wiatry o prędkości piętnaście węzłów, zmieniająca się gęstość powietrza z powodu wysokości, efekt mirażu od rozgrzanej podłogi doliny. Nikt nie odda dziś konsekwentnych strzałów na ponad tysiąc metrów. Oczy Harrisona błysnęły figlarnie. Chciałby pan poprzeć to przyjacielskim zakładem? Kapitanie Blackwood? Powiedzmy pięćset dolarów? Blackwood zaśmiał się. Łatwy pieniądz, pułkowniku, ale kto dokładnie udowodni mi, że się mylę? Harrison skierował wzrok na Morgan przy jej pick-upie. Co pani na to, panno Reeves? Chciałaby pani pokazać tym panom, jak wygląda prawdziwa precyzja? Każda głowa na strzelnicy odwróciła się w stronę Morgan, która stała nieruchomo obok swojego pojazdu. Przez długą chwilę nic nie mówiła, ważąc uwagę wbrew swojemu instynktowi, by pozostać niezauważoną. W końcu z ledwo słyszalnym westchnieniem wyjęła futerał z karabinem z pick-upa i wróciła na linię ognia. Jaki dystans? Zapytała spokojnie. Harrison uśmiechnął się. Uczyńmy to interesującym. Dwa tysiące metrów. Wśród zgromadzonych strzelców rozległ się szmer. Dwa tysiące metrów znajdowało się poza ustalonymi torami strzelnicy i wymagało strzału do specjalnie umieszczonego celu na przeciwległym zboczu góry. Dystans, którego niewielu cywilnych strzelców kiedykolwiek by spróbowało, nie mówiąc już o opanowaniu. Morgan zajęła pozycję za karabinem, ustanawiając swoją platformę strzelecką z metodyczną precyzją. Spędziła kilka minut obserwując otoczenie przez lunetę, odczytując wzorce wiatru, obserwując ruch trawy i drzew, zauważając, jak miraż ciepła wpływa na widoczność na różnych dystansach, mentalnie obliczając opad pocisku na ekstremalnym dystansie. Kiedy w końcu strzeliła, strzelnica ucichła całkowicie. Przez lunetę Morgan śledziła teoretyczną ścieżkę pocisku, czekając na uderzenie. Na tym dystansie czas lotu trzysta trzydzieści osiem wydawał się trwać wiecznie. Trafiony! Ogłosił Harrison, niezdolny ukryć satysfakcji w głosie. Dokładnie w środek. Blackwood pospieszył do lunety obserwacyjnej. Jego niedowierzanie było oczywiste, gdy potwierdził uderzenie. Jezu Chryste, wymamrotał. To niemożliwe.
Morgan przeładowała i wyrzuciła zużytą łuskę. Jeszcze raz? Zapytała spokojnie. Harrison skinął głową z nowym szacunkiem w oczach. Zróbmy trzy tysiące. Zgromadzeni strzelcy wymienili niedowierzające spojrzenia. Trzy tysiące metrów, prawie dwie mile, wykraczało poza efektywny zasięg większości wojskowych systemów snajperskich. Strzały na tym dystansie były nie tylko trudne, były uważane za praktycznie niemożliwe poza warunkami laboratoryjnymi. Kiedy w końcu strzeliła, następująca cisza wydawała się rozciągać w nieskończoność. Cztery sekundy minęły, zanim głos Harrisona przerwał napięcie. Trafiony! Dwa centymetry na lewo od środka. Odkrycie Davidson potrząsnął głową z niedowierzaniem. To nie jest możliwe. Nie przy tym wietrze, nie na tym dystansie. Morgan wstała i zaczęła demontować swój system karabinu, nie zwracając uwagi na osłupiałe miny wokół niej. Już przyciągnęła więcej uwagi niż chciała. Czas było zniknąć. Panno Reeves, zawołał Harrison, gdy pakowała swój sprzęt. Proszę mi poświęcić chwilę. W swoim biurze Harrison zamknął drzwi i studiował Morgan z nową intensywnością. To nie było tylko dobre strzelanie, to było coś zupełnie innego, coś, co widziałem tylko raz wcześniej. Morgan pozostała niewzruszona. Ćwiczyłam, powiedziałbym. Pytanie brzmi, skąd cywilna kobieta bierze tego rodzaju szkolenie? Dziesięć strzał na trzy tysiące metrów wykracza poza standardy operacji specjalnych. To jest coś zupełnie innego. Kiedy Morgan nie odpowiedziała, Harrison kontynuował. Pana technika przypomina mi kogoś, kogo znałem. William Thompson. Nazywaliśmy go Eagle Eye. Najlepszy strzelec, z jakim kiedykolwiek pracowałem podczas zimnej wojny. Berlin, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Oddał niemożliwy strzał, który uratował wiele żyć, w tym moje. Błysk rozpoznania przemknął po twarzy Morgan, zanim zdołała go stłumić. Harrison natychmiast to zauważył. Znała go pani, stwierdził zamiast pytać. Powinnam iść, odpowiedziała Morgan, kierując się do drzwi. Babcia na mnie czeka. Harrison nie próbował jej zatrzymać, ale jego następne słowa sprawiły, że zamarła. Ghost Hawk, to była pani w Afganistanie, prawda? Te strzały, które uratowały Delta Force w Hindukuszu. Zagrożenie Morgan powoli się odwróciła, jej wyraz twarzy był starannie neutralny, pomimo alarmu w jej głowie. Nie wiem, o czym pan mówi, pułkowniku. Owszem, wie pani. Pana tajemnica jest u mnie bezpieczna, Morgan. Ale ktoś inny też ją zna. Ktoś zadaje pytania o niezwykłych strzelców w okolicy. Kto?
Człowiek imieniem Wiktor Wolkow, rosyjski ex-K G B. Podobno teraz jest legalnym biznesmenem. Stoi za projektem deweloperskim Dakota Ridge na północ od miasta. Harrison przerwał. Pytał konkretnie o kobiety strzelców z doświadczeniem wojskowym. Wydawał się szczególnie zainteresowany, gdy wspomniałem o cichej kobiecie, która przychodzi na moją strzelnicę we wtorki. Ciało Morgan napięło się niemal niezauważalnie, ale Harrison wychwycił reakcję. Dlaczego oficer ex-K G B miałby interesować się moimi umiejętnościami strzeleckimi? To mnie niepokoi. Wolkow to nie jest byle jaki były sowiecki agent. Podczas zimnej wojny kierował programem, który celował w amerykańskich oficerów wywiadu. Specjalizował się w identyfikacji i eliminacji. Jazda powrotna na rancho Ruth dała Morgan czas na przetrawienie implikacji ostrzeżenia Harrisona. Jeśli Volkow był rzeczywiście ex-K G B i okazywał zainteresowanie jej umiejętnościami strzeleckimi, stanowiło to potencjalne zagrożenie dla jej starannie skonstruowanej tożsamości. Trzy lata anonimowości, potencjalnie zniweczone przez jedno popołudnie błędu w ocenie. Ruth siedziała na werandzie, kołysząc się delikatnie w swoim ulubionym fotelu, pozornie pogrążona w książce otwartej na kolanach. Ale Morgan wiedziała, że jej babcia nie przegapi niczego, co dzieje się na jej terenie. Burzliwy dzień na strzelnicy? Zapytała Ruth, gdy Morgan podeszła. Co cię na to naprowadza? Wiedzący uśmiech Ruth zmarszczył kąciki jej oczu. Masz to spojrzenie, które masz, kiedy dogania cię przeszłość. Morgan usiadła w sąsiednim fotelu na biegunach. Pułkownik Harrison wspomniał o kimś, kto zadaje o mnie pytania. Rosjanin imieniem Wolkow. Kołysanie Ruth zatrzymało się na moment. Wiktor Wolkow. Morgan gwałtownie się odwróciła. Znasz go. Nie osobiście. Stoi za deweloperką Dakota Ridge. Wykupuje ziemię na północ od miasta od sześciu miesięcy. Podobno buduje jakiś luksusowy ośrodek i osiedle. Ruth złożyła swoje spracowane dłonie nad książką. Jego przedstawiciele rozmawiali ze mną trzy tygodnie temu o sprzedaży tego miejsca. Oferowali podwójną wartość rynkową. Nigdy o tym nie wspomniałaś. Wydawało się to wtedy nieważne. Powiedziałam im, że rancho nie jest na sprzedaż za żadną cenę. Ruth studiowała twarz wnuczki. Teraz zastanawiam się, czy ich zainteresowanie dotyczyło czegoś więcej niż tylko ziemi, sekret rodziny. W piwnicy rancha Reevesów Morgan stała przed starą kufrem podróżnym, który jej babcia wyciągnęła z ukrytej skrytki za sejfem na broń. Kurz pokrywał jego powierzchnię, nienaruszoną przez dziesięciolecia. Zostawił to u mnie przed swoją ostatnią misją, wyjaśniła Ruth, wyciągając klucz z łańcuszka na szyi. Powiedział, że jeśli coś mu się stanie, mam to ukryć, dopóki nie będzie potrzebne. Zamek przekręcił się zaskakująco łatwo, ujawniając zawartość, której Morgan się nie spodziewała. Nie przedmioty osobiste ani zdjęcia, ale starannie zakonserwowane dokumenty operacyjne, komponenty broni i kilka oprawionych w skórę dzienników.
William Thompson oficjalnie zginął w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, powiedziała Ruth, podnosząc najwyższy dziennik. Jego ciała nigdy nie odzyskano, jego akta służbowe sklasyfikowano jako ściśle tajne. Rząd nie wiedział, że on wszystko udokumentował. Każdą operację, każde zabójstwo, każdy sekret, który przeszedł przez jego drogę. Morgan podniosła jeden z dzienników i otworzyła go, by znaleźć strony precyzyjnego pisma ręcznego, szczegółowo opisujące operacje we wschodnich Niemczech podczas ostatnich lat zimnej wojny. Nazwy operacji, daty, współrzędne. Kompleksowy rejestr tajnych działań, który byłby wart miliony dla wrogich służb wywiadowczych. Na dnie Morgan znalazła zapieczętowany metalowy futerał. Nie miał żadnych oznaczeń, ale wyrafinowany mechanizm blokujący sugerował, że jego zawartość była cenniejsza niż dzienniki operacyjne. Kluczem jest twój karabin, powiedziała Ruth, potwierdzając domysły Morgan. Wzór uchwytu otwiera futerał. Zanim Morgan zdążyła odpowiedzieć, jej telefon zawibrował z przychodzącą wiadomością tekstową. Numer był nieznany, ale treść sprawiła, że krew zamarzła jej w żyłach. Projekt Nightshade skompromitowany. Pozostali agenci eliminowani. Volkov ma wsparcie C I A. Nie ufaj nikomu. Spotkaj się z Harrisonem o szóstej zero zero jutro w Mountain Ridge. Przyjdź uzbrojona. Ruth obserwowała, jak wyraz twarzy jej wnuczki twardnieje. Przemiana z Morgan rancherki w to, czym była, zanim przyjechała do Montany, odbywała się w czasie rzeczywistym. Co to jest? Zapytała. Morgan pokazała jej wiadomość. Jeśli to prawda, Volkov to nie jest tylko biznesmen z urazą do dziadka. To aktywne zagrożenie ze wsparciem agencji. Spojrzała na metalowy futerał. A cokolwiek jest w środku, jest na tyle cenne, by dlatego zabić. Ostatnie starcie godziny minęły w gorączkowych przygotowaniach. Zespół weteranów z Eagles Ridge, prowadzony przez Harrisona, Torresa i Fishera, zmobilizował się z wydajnością odzwierciedlającą dziesięciolecia doświadczenia. Córka Sarah Parker, Brooke, została wzięta jako zakładniczka, dramatycznie podnosząc stawkę. Wiktor Volkov w końcu ujawnił swoją prawdziwą naturę. Nie tylko były agent K G B, ale pierwotny twórca projektu Prometeusz, radzieckiego programu udoskonalania ludzi, który William Thompson ukradł trzydzieści lat temu. Calvin Michaels, rzekomy obrońca C I A, okazał się sojusznikiem Volkova. Morgan stanęła przed niemożliwym wyborem: wymienić komponenty Prometeusza na bezpieczeństwo Ruth albo patrzeć, jak umierają niewinni ludzie. Ale miała asa w rękawie. Jej dziadek sabotował system. Prawidłowo połączone komponenty zneutralizowałyby cały program, dezaktywując jego formułę poprzez genialną molekularną reakcję łańcuchową.
W ostatecznej konfrontacji na strzelnicy Mountain Ridge Morgan wprowadziła w życie Contingency Omega, ostateczne zabezpieczenie Williama Thompsona. Kiedy Volkov i Michaels otrzymali komponenty, zaczęły one żarzyć się, rozpadając się od wewnątrz. Dziesięciolecia badań dezintegrowały na ich oczach. Co zrobiłaś? Zażądał Volkov, na próżno próbując powstrzymać reakcję. Zakończyłam to, co zaczął mój dziadek, odpowiedziała Morgan spokojnie. Prometeusz powraca do ognia. Reakcja chemiczna nasiliła się, pochłaniając specjalistyczne związki od wewnątrz. Volkov spanikowany sięgnął po broń, ale Morgan była szybsza. Jej wzmocniony refleks pozwolił jej rozbroić go jednym precyzyjnym ciosem. Jednocześnie weterani wyłonili się z ukrytych pozycji, mierząc z broni do ochrony Volkova i Michaelsa. Koniec, powiedziała Morgan. Formuła zniknęła na zawsze. F B I przejęło Volkova i Michaelsa. Ich nielegalna operacja została zdemaskowana dzięki dowodom skrupulatnie zebranym przez zespół weteranów. Prawda o projekcie Nightshade pozostała tajna, ale zagrożenie zostało zneutralizowane. Trzy dni później Morgan stała na werandzie babci, obserwując, jak wschód słońca barwi góry Montany na złoto. Co teraz zrobisz? Zapytała Ruth, dołączając do niej z kawą. Morgan uśmiechnęła się, szczery wyraz rzadko widywany przez lata. Zostanę. To jest dom. W oddali strzelnica Mountain Ridge miała wkrótce otworzyć się na kolejny wtorek. Ale tym razem Morgan Reeves nie weźmie w nim udziału jako samotna postać szukająca terapii w precyzji, ale jako instruktorka pomagająca innym weteranom znaleźć drogę powrotną z cienia wojny. Dziedzictwo Thompsona nie skończyło się w ogniu. Przekształciło się, tak jak William zawsze zamierzał, w coś, co służyło rozwojowi ludzkości, a nie jej zniszczeniu. Duchy przeszłości w końcu zaznały spokoju, a Morgan odnalazła swój pokój w rozległych krajobrazach Montany, otoczona ludźmi, którzy rozumieli jej sekrety, bez konieczności ich wypowiadania. Ruth położyła dłoń na ramieniu Morgan. Twój dziadek byłby dumny. Myślę, że wiedział, że tak się stanie, odpowiedziała Morgan, patrząc na niekończące się góry. Pokazał nam drogę. Czasami najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić dla przyszłości, jest pozwolenie przeszłości na odpoczynek. Słońce wschodziło wyżej, a wraz z nim nowy dzień w Eagles Ridge, małym miasteczku w Montanie, gdzie weterani mogli znaleźć spokój i gdzie najniebezpieczniejsze sekrety zimnej wojny zostały w końcu pogrzebane. Echo niemożliwych strzałów Ghost Hawka zawsze będzie rozbrzmiewać w górach. Ale Morgan Reeves wybrała, by wykorzystać swoje niezwykłe zdolności do czegoś większego niż wojna. Historia się skończyła, ale życie toczyło się dalej, a w cichych chwilach między strzałami na strzelnicy, gdy wiatry Montany szepczą przez sosny, można było niemal usłyszeć głos Williama, szepczącego do wnuczki, że wybrała właściwą drogę.
Aby usłyszeć więcej fascynujących historii pełnych napięcia, tajemnic i nieoczekiwanych zwrotów akcji, zasubskrybuj kanał Ciche Bohaterstwo, gdzie każda opowieść oznacza nową przygodę.